To zmienię. O właśnie. I mamy Cleverbota. Eee, Aklinatora, Akinatora. Dobra, spoko. No ale co, co, co mu piszemy? Co mu piszemy? Eee, pod bekę. No wiem, wiem, siema. Eee, co dzisiaj porabiałeś? Jeszcze mnie poprawia, wiecie, na, na duże litery i w ogóle. Ciekawe, co dzisiaj porabiał Cleverbot. Nie rozmawia z jakimiś debilami. Piszę z tobą. Ho, ho, ho. Ale ci się żarcik wyostrzył. A coś poza tym? Zrobiłeś cztery, zrób piąte. O czym ty kurwa mów, mówisz do, do ciężkiej cholery? Myśli. <laughs> O tobie? Och, jak uroczo. Aż mi się zrobiło mokro. Chyba zrozumie. Well, I have to go. But why? Uh, don't you love me? Why not? Yes. <laughs> Najlepsza odpowiedź. Tak. Okej. Well, I don't remember you telling me that. <laughs> Okej, spoko. Um, czekajcie, nie było lepsze wcześniej. A, p, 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 p. sześć plus dziewięć, trzynaście Illuminati. Jezus Maria. E, czy Przemek lubi homary? Nie. <laughs> O kurwa, to mnie zagiąłeś. Giąłeś. Zakupi na tak duże zdania. Aha, rozumiem. Czy, czy, czy kró, krótkimi frazesami je. Not that kind of tie. Okej. Okay. Eee, Wenans jedzie po ciebie. Czym? Dildożerem? I guess it does not matter, okay? Queries. Say, say what? Spytaj go o blaszkę. Aha. A właśnie. Masz blasz, blaszkę? Tak? Okej. Ma. Kurwa, chuj z tym sim, si, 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 simi, jebać, kurwa. Na razie bawimy się w to. Pierdolcie, kurwa, simi, simi. Jebać to. E, co z tą blaszką? E, sprzedaż? Tak się pisze sprzedaż? <laughs> Wiem, jak masz na imię. Debilu. Lubisz kluski. Lubię z... Lubież. What is the Baha, Bahai Faith? Ja cię nie. Czemu mnie nie lubisz? Nie lubi mnie. Lubię cię. Aha. Jesteś nie... Kurwa. A ty umiesz kłamać? Nie. Wiesz co to Google? Wiem. Tam, gdzie cię ojciec zrobił. Jesteś z Polski. <laughs> Definitywnie. Jestem. Tak. Jak on to zgadł? Nie wiem. Nie, nie czaję. Kawałek płaskownika możesz sprzedać. Super. No tak. Jak zgadłeś? Definicja szaleństwa. No to jest dobre. No tak. Aha. Czy wiesz, jaka jest definicja szaleństwa?
Nie wiem. To mu powiem. Robienie... Robienie w kółko tego samego i oczekiwanie innego rezultatu. Ciekawe, co odpowie na skomplikowane zdanie. Nie. <laughs> Tak. Kurwa mać. The fuck. Jak się zapląta. Nie. Wiesz co? Tak, definitywnie wiem co. Kocha mnie. Kto? Szkoda, że nie można pisać, wiecie, żeby dwie, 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 dwie żeby... Nie kocham cię. Nie można, wiecie, wypisać na przykład dwóch fraz naraz, nie? To jest, to jest niestety niefajne. Ja ciebie też nie. Wiedziałem, że mnie nie kocha. Chuj z ciebie, nie przyjaciel. If you and Chuck Norris have five dollars, Chuck Norris has more. Yes. He has. No ale nie mogę już tego dopisać, kurwa. Kupię za kredytów. Za pięćdziesiąt tysięcy kredytów. Yes, not. <laughs> Dobrze. Znasz Hantę? O! <laughs> Ciekawe. A, to są huntalary, a nie hunta kredyty. Ciekawe, no bardzo. Jesteś mało interesujący.
Nie. No, no właśnie, że tak. Kurwa, zawsze mam, zamiast Ż, E napiszę Z. Jaką masz bieliznę? Czarną. Jaką mogę mieć? Ja mam psa. A ja kurwa nie mam psa. Ja pierdolę, no. Seriously. Aha. No smutny. W chuj. No co bez kłe. Kłe, kłe. Kłe, kłe. Si. Ja pierdolę. No, no. Moshi, moshi. <laughs> Ja mówię moshi, moshi, ci co oznacza halo, halo po japońsku, a ten what do you think about the California Recall Electron? Election. Aha. <laughs> I don't give a fuck about Califor- California and the, the, their shitty recall election. Did you need some quack? Well, there's a, there are no T's in lo, love of things. What? But czekajcie. Mm. Gdzie są pieniądze za las? Baka. A teraz to mi po japońsku odpisał. Baka. Eee, gdzie są pieniądze za las? Ukradłam. Jesteś kobietą? Wychodzi na to, że tak. Nie. Jak masz na imię? Nie zdążyłem zapytajnika wbić. Angelika, a ty? Gerwazy.
So speak German. Ale ja nie jestem... Nie jestem niemiecki. Spotkaliśmy kiedyś takiego ten... Pytaliśmy przechodniów na rynku o różne rzeczy z, z Bartkiem i z takim jeszcze jednym kumplem i podchodzimy do gościa i coś tam pytamy z kamerą, z mikrofonem, a, a ten... A gość do nas, ja jestem niemiecki. Nie jestem. Gerwazy też Polak. Gerwazy, tak, Gerwazy de Słoń. Akulempang Barutau. Nie będzie żadnego baru, baru, ani bara, bara z tobą. Już nie jeden enter mi, ten, te, jednego entera nie wbiłem, to drugim. Dobra, co jeszcze możemy go ciekawego zapytać? Co ktoś tu ma, ma o ten... Ee... <laughs> Porozumienie się na poziomie pięciolatków, dokładnie, nie? Przejebane. To było jeszcze takie jedno ciekawe. <laughs> Ja wykupiłem z te peszki. Kurwa, to było takie jedno dobre, ale już nie ten. Ja jestem dziewczyna. Rau. To może jednak... Jednak coś z tego będzie. Jadę po nią dildożerem. How, uh, wow, I didn't realize you felt that way about me. Yeah. Always. <laughs> Nikt nie będzie kradł pieniędzy za nas. <laughs> Tell me about your dreams. <laughs> Kurwa, co? It's about... Albo inaczej, po polsku już napiszemy. Zabijam w nich ogry z, yy, z Aksa. Może, nie, z Aksa, niech będzie po polsku. <laughs> Did you expect the Spanish Inquisition? Inaczej się to pisze. Grozisz mi? <laughs> A, a jesteś ogrem? Jesteś ogrem? <laughs> Oddaj buta.
To cię nie muszę zabijać. Ale ja cię lubię. Oddaj buta. Jest, very. <laughs> Okej, tak, super. Dobra, uspokój się z tym simi, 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 coś tam, coś. Mm. O, dokładnie. Lubisz placki? Ja też. Siema, Kamilo. Teraz przyszedłeś? Jest druga w nocy. To aj nie. Super. Kurwa, to było takie jedno dobre, ale już nie widzę tego. Nie. Pieniądze za las. Dildożer. Kurwa, to było właśnie gdzieś tutaj. Um, szaleństwa. Kurwa, nie, nie, nie widzę tego. Szkoda. Masz konia w paski? To jest taki żart. Tak. <laughs> To bym cię wziął. O, o. On, on, czy... Tak. On. How do I bake cookies? <laughs> With your oven. I pewnie za niedługo będziemy kończyć. Nie ma już ani modów, ani nie ma T-Volta, bo poszedł. Eee, pewnie za niedługo. How do I look like to you? Eee, wyglądasz mi na szereg zer i jedynek. Po co? <laughs> No, no ja kurwa nie wiem. Dobra, spróbujemy tego co z...